Od 17 roku życia samodzielnie kieruje swoim życiem. Doświadczona siedmioletnią pracą w korporacji, współzałożycielka i liderka z Szpilek po godzinach, nominowana do tytułu Lwicy Biznesu, Alicja Rudnicka. Witam Cię, Alicjo. Dziś nieco biznesowo. Zamknij na chwilę oczy i przenieśmy się w świat fantazji. Jaki obraz pojawia się w Twojej głowie, gdy myślisz o idealnym związku?
Już mogę otworzyć oczy? Tak. Mój związek. <laughs> Chociaż nie jest idealny, ale myślę, że to jest taka przestrzeń, którą mogę określać mianem idealnej w wyniku tego, że bardzo długo pracowaliśmy na to, żeby dojść do takiego etapu.
Rozumiem, że wierzysz w to, że można stworzyć idealny związek w otaczającej nas rzeczywistości, niezależnie od tego, ile mamy lat i czym się aktualnie zajmujemy.
To zaczęłabym od definicji słowa idealny, bo to jest bardzo względne pojęcie i dla każdego oznacza coś innego. Ja myślę, że doszłam do takiego etapu i że mogę mówić o tym, że to jest związek idealny dla mnie. Natomiast nie wiem, czy dla innych osób on będzie idealny, jeżeli ktoś obserwuje go z boku albo byłby na moim miejscu. Ale tak jak mówię, no ja doszłam do takiego miejsca i w sumie to nie jest etap teraz, tylko już, ponieważ jesteśmy razem od 8 lat, no to mogę powiedzieć, że ten etap idealności trwa już od kilku lat. Chociaż na początku nie było łatwo.
Jako menadżer zdobyłaś duże doświadczenie w zarządzaniu ludźmi i całymi zespołami ludzkimi. Czy to pomaga, czy przeszkadza w relacjach z innymi ludźmi?
No zdecydowanie pomaga, ale też cofnęłabym się o krok dalej. Nawet nie tyle, że pomaga, tylko to jest w ogóle podstawą do tego, żeby tworzyć życie takie szczęśliwe i pełne, mając wypracowane jakieś sposoby na to, jak utrzymywać i pielęgnować relacje z ludźmi, czy to w związku, czy zawodowo, czy z przyjaciółmi, to jest no, taka sztuka, żeby to sobie wszystko wypracować i to pomaga w każdym aspekcie życia.
Jako szczęśliwie zakochana od 8 lat, czy uważasz, że w sferze uczuć, emocji i związków można stosować jakieś złote zasady?
Przygotowałam się <laughs> do takiego pytania, ale czy złote zasady?
Jak czujesz?
No, pierwszym krokiem do wszystkiego jest to, żeby jakby żyć w zgodzie ze sobą. Czyli znowu wracam do świadomości, do tego, żeby czuć takie zespolenie z tym, czego my chcemy. Druga rzecz, która jest ważna, to zawsze szanować tą drugą osobę. Bo jak obserwuję różne związki, które były wcześniej w moim życiu, w bliskich relacjach, albo jakieś moje wcześniejsze związki też, to często problem polegał na tym, że jedna strona nie do końca uważała drugą. I tu nie chodziło o jakieś spektakularne nieszanowanie drugiej osoby, tylko takie trochę, mówiąc potocznie, olewanie takich codziennych rzeczy. A jeżeli w związku ma się taką świadomość, że druga osoba dba o to, że masz taką pewność, że ona zawsze zrobi wszystko, co w jej mocy, żeby było okej w tym związku, to nie wierzę, że to się może nie udać. Jeżeli dwie strony robią to z taką samą intensywnością i tak samo się o to starają i tak samo o to zabiegają, to myślę, że można to zakwalifikować do jednej z takich zasad, czyli ważne jest, żeby trafić na taką osobę, która to rozumie i postrzega tak samo jak my. Co jeszcze? No, trzeba się pilnować, ale nie w takim negatywnym znaczeniu, czyli ja to tak nazywam, no, takie podlewanie kwiatka, tak? To trzymanie ręki na pulsie, czyli nie odpuszczać, bo to, że jesteśmy ze sobą 3 lata i że jest okej albo jest lepiej niż okej, to nie znaczy, że za pół roku tak będzie, bo cały czas zmieniają się różne okoliczności. Nie tylko chodzi o takie rzeczy, które są dalej od nas, ale no nie wiem, te rzeczy, które są blisko, praca, rodzina, tak? To wszystko ma wpływ na to, co się dzieje na co dzień i jeżeli nie będziemy wyłapywać tego, że druga strona gdzieś trochę odlatuje albo odchodzi, bo no nie wiem, no bo po prostu czasem jest trudno, tak? Jest praca, jakieś obowiązki i tak dalej. I ciężko jest to wszystko tego pilnować, więc fajnie jest, jak te dwie strony cały czas to uzupełniają i pilnują się nawzajem w tym, żeby właśnie pielęgnować cały czas relacje.
Na co dzień masz kontakt z wieloma kobietami. Są w różnym wieku i zajmują się różnymi branżami. Czy coś je łączy?
No tak, te kobiety, które są w szpilkach po godzinach, które należą do tej społeczności, to są kobiety, które poszukują. Poszukują to jest takie bardzo rozległe pojęcie, ale one poszukują siebie, poszukują prawdy, poszukują spójności w swoim życiu, chcą, ja to tak nazywam, że chcą od życia więcej, dlatego że one nie stoją w miejscu, czyli nie przyjmują rzeczywistości taka, jaka jest, jaką zastały, tylko cały czas szukają i w sobie, i na zewnątrz, chodzą na spotkania, tak? One mają taką potrzebę, żeby cały czas poruszać się do przodu.
Jakie w takim razie zauważasz podstawowe błędy kobiet generalnie w komunikacji?
Pierwszym chyba problemem takim kobiecym jest to, że nie mówimy wprost. I to przekłada się na wszystkie płaszczyzny i w biznesie, i w relacjach z bliskimi, czy nawet z koleżankami, bo to jest często tak zagmatwane i jakiś przekaz jest tak ukryty, <laughs> że ciężko do niego dotrzeć, aczkolwiek to się zmienia. Ja jestem taka dość prostolinijna, czyli mówię tak, jak jest i prosto z mostu, czy to na rozmowach biznesowych, czy Czy właśnie w związku, tak? Chociaż też tak nie było na początku. <laughs> Byłam takim typowym przykładem właśnie kobiety, która tak z 5 stron zakręci, żeby on się domyślił, no a on jakoś jednak się nie domyślał. Więc doszłam do wniosku, że po co sobie tak życie komplikować, jak można prościej, tak? I trochę podejrzewam to od mężczyzn, którzy w ogóle się nie zastanawiają nad tym. Po prostu to, co mają w głowie, często przekazują na zewnątrz, mówią i tyle. I to jest takie proste i idealne, tak? W tej prostocie, dlatego że właśnie no, bardzo łatwo jest dzięki temu <clears throat> nawiązywać relacje i właśnie komunikować swoje potrzeby, czy wszystko, co dotyczy naszego życia.
Co byś poradziła kobietom, które szukają balansu między pracą a czasem we dwoje?
Trzeba sobie zrobić plan dnia, plan tygodnia i się zatrzymać. Tyle. <laughs>
Czyli po prostu nie szukać wymówek, tylko wspólnie usiąść.
Mhm. Tak. I no, zobaczyć, co każdy ma do zrobienia. No właśnie przykład tej dziewczyny, która pisze bloga. No mówię, tak mnie uświadomił nie tyle, co pokazał nowe rozwiązania, no bo o to dbałam, tak, w sensie o planowanie, ale pokazał, że jeszcze to idzie jeszcze krok dalej, tak, że nawet jak kogoś nie ma, wiesz, no jest przesunięta jego doba tak naprawdę życia o kilka godzin, to też się da to poukładać i wiadomo, że to nie jest idealne, w sensie takim, że takie plany nigdy się nie realizują w 100%, bo to jest życie, no ktoś się rozchoruje, nie wiem, no różne, ktoś ma ochoty, tak, czasem są po prostu gorsze dni, albo wpadną znajomi, albo mamy spontaniczny wyjazd, no nie wiem, no i po prostu na przykład piątkowe sprzątanie już go nie ma, tak, ale w miarę możliwości trzymać się takiego planu, który jest właśnie zrobiony w oparciu o to, co my na co dzień robimy i co nam pasuje, tak. No, ważne są takie szczegóły, że na przykład, nie wiem, no u mnie jakoś mi się lepiej w te piątki sprząta, tak? A w środku tygodnia nie. No i no bo tak, no bo jakoś mi to rozbija, coś tam się dzieje. Więc ustaliliśmy, że sprzątamy w piątki i w poniedziałki. No i okej, dla niego to nie miało znaczenia, ale w innym aspekcie jakimś coś innego będzie miało znaczenie i wtedy ja się dostosuję. No i trzeba sobie to usiąść też, przemyśleć, zastanowić się. Wydaje mi się, że to jest właśnie taki częsty błąd, że tak pędzimy, tak, robimy coś, działamy, jesteśmy w jakimś związku, tak w sumie nie wiemy w jakim i potem się dziwimy, że to się rozpada, że nie wiemy, co się dzieje, że wszystko się tu sprzęgło przeciwko nam i jakiś jest wieczny pech, a to wszystko zależy od nas. No i tak na koniec, a propos tych złotych zasad, to przypomniała mi się właśnie myśl Grzegorza, Który zawsze na swoich seminariach na koniec mówi takie zdanie, które no, powoduje, że wychodzę z jeszcze większą refleksją, żeby pamiętać o tym, że w związku i w relacji, no w związkach przeważnie, tak, takich bliskich, no jesteśmy dlatego, że się kochamy. I żeby o tym nie zapominać, bo często wchodzimy w takie dyskusje, czy wewnętrzne ze sobą, czy jakieś kłótnie, awantury i tak trochę gubimy wątek, po co to wszystko jest, tak? Nie musimy ze sobą być. Nikt nas do niczego nie zmusza, tak? Więc jeżeli chcesz być, no to dlatego, że kogoś kochasz i że ci na tej osobie zależy. A jeżeli tak nie jest, no to może lepiej zakończyć taki związek i po prostu nie robić krzywdy sobie, drugiej stronie, czy co gorsza dzieciom.